Zaczynamy czwarty vlogmasowy dzień. Zapraszam. Wstawaj, elfik. Wstawaj, elfik.
Oglądam, jak rozcinają arbuza w maszynie do krojenia chleba.
Fajnie. <laughs> Jeszcze mamy, zobacz, mamy jesienną jeszcze pościel.
Zmartwić cię? Nie mamy zimowej.
O nie. Musimy kupić. <laughs>
Nie.
Pojedziemy jutro na zakupy i pokupujemy jakieś świąteczne rzeczy. Albo jutro bierzemy choinkę. Zobaczymy jeszcze. Ale dzisiaj zaczynamy ozdabiać dom ozdobami, które mamy. Idziemy do piwnicy, posprzątamy tutaj troszeczkę i zaczniemy ozdabiać tym, co mamy, a resztę podokupujemy. Czyli właśnie jakąś pościel, kocyk, nie? <laughs> Jaki ty jesteś skredek!
Ale wiesz co? Wiesz co?
Co?
Bo jak są nowe ozdoby, nie?
No.
To nie możemy do brudnego domu ich włożyć.
Dlatego dzisiaj sprzątamy, będzie czysto.
Posprzątać.
Ale dajcie znać, czy też tak macie, bo ja na przykład mam tak, że jak kupię nową świeczkę, to żeby ją zapalić, ja muszę najpierw posprzątać w całym domu i musi być czysto, bo ona nie zasługuje na to, żeby w brudnym domu była odpalona. Ja widziałam to gdzieś na TikToku, że ktoś tak napisał, ale ja tak oglądam tego TikToka i mówię, Jezu, to jestem ja. Ja też tak mam i naprawdę mam tak. Żeby odpalić nową świeczkę, musi być czysto, musi być ładnie i wtedy możemy odpalić. Więc dzisiaj posprzątamy w domu. Przynosimy już ozdoby świąteczne, ozdabiamy tym, co mamy, a prawdopodobnie jutro jedziemy na zakupy i kupujemy kolejne ozdoby. Pewnie jeszcze nie wszystkie, podejrzewam, że jeszcze pojedziemy na jakieś zakupy i będziemy ozdabiać ładnie domek. Pokaż, kogo tam masz.
My nie wstajemy.
Dwa zgredki.
Czemu mi strzeliłeś w pysk?
My idziemy kapsel na spacer.
Ale musimy śmierdzi.
Kapselek musi dzisiaj dostać tabletkę. Tą, co kupowaliśmy ostatnio u weterynarza. Idziemy, kapsel, chodź. No chodź szybko, no chodź szybko, idziemy. Wyłaź. Ja mam moje kapciuszki Grincha.
Cześć kapselek, cześć kapselek, cześć kapselek, cześć kapselek.
Wstawaj, elfik. Co ty mi robisz?
I
Wiecie, po czym stwierdzić, że ktoś miał dobre spanko? O tym, że piżamy są podwinięte do połowy łydki. No co?
przewierciłem się trochę chyba.
Dobre spanko.
A, przepraszam, czy możesz otworzyć kalendarz? Bo ktoś chciałby chyba otworzyć go z tobą.
Kituś, to mój kalendarz.
Chcesz powąchać? Jak pachnie sól. Styling salt spray.
Jednak Adrian poszedł z kapslem, już właśnie wraca, wszedł i zaczynamy wszystko ogarniać.
Zaczynamy jeszcze od kolejnego numerka w kalendarzu. Dzisiaj otwieramy sobie czwóreczkę. I czwóreczka jest... O, tutaj jest czwóreczka. Jak tu ją wdusić? Otwieramy czwóreczkę. I w czwóreczce mamy szampon. Ale nie wiem, co to jest. Mandel i orange. To będzie jakaś mandarynka i pomarańcza? Ale pachnie! Albo Oj, wyleciało! Kurde, już się uwaliłam. Ach, zaraz mi skapnie. Dobra, rozsmaruję sobie go, zaraz umyję ręce. Ale zobaczcie, jakie te produkty w ogóle mają piękne rysunki takie zimowe. Tutaj jest taki słodki domek ośnieżony z choineczką. Fajnie to wygląda. Te inne też takie miały. Teraz tam je gdzieś odłożyłam. Też miały takie ładne rysunki. No, wszystko w tym kalendarzu jest właśnie w takim zimowym klimacie.
Jesteś jak ci tiktokerzy, co robią live, że mówią wszystko podwójnie, mówią wszystko podwójnie.
Adrian przyniósł jeszcze jedzonko, nasze śniadanie z cateringu nam odgrzał. Ja mam naleśniki z jakimś sosem i jogurtem?
Morelowym.
Nie, w sensie to jest jakiś serek. Co masz?
Focaccia, tak się to mówi?
Nie wiem.
Z twarożkiem i pomidorkami cherry i oliwkami, których nie lubię.
Też nie lubię oliwek.
Jest jedyna, którą toleruję.
A ja mam ręce od szamponu i to jem. Nie wytarłam ich jeszcze. Dobra, idę umyć. I chuj, wytniesz to. Nie idę umyć. Ja sobie myję prysznic i łazienkę. Adrian wyciera kurze. Już kończysz, nie? Ja zawsze jak najdłużej.
Znaczy, no, został mi tylko salon. No, lustra są twoje. W sensie oprócz sypialni, tak, latarni. Tak się zastanawiam, czy jakoś, kurczę, może jakąś gąbeczkę wezmę i przetrę trochę to, bo to jakieś, nie wiem, brudne się zrobiła ta podkładka.
Lustra są moje. No to spróbuj.
Dobra.
Adrian zawsze wyciera wszystkie kurze w mieszkaniu.
Oprócz łazienki, łazienka jest cała twoja.
Oprócz łazienki, ja całą łazienkę sprzątam. I wtedy później ja odkurzam i Adrian wyciera podłogi. No ja
Nie przecieram tego szmatką, bo to wycierałem chyba 2 czy 3 dni temu.
jeszcze też myję lustra wtedy. I tak postanowiliśmy sobie, bo pewnie widzicie, że są jeszcze te jesienne dekoracje tutaj wszędzie, ale postanowiliśmy, że po prostu najpierw wszystko posprzątamy, a później będziemy wymieniać dekoracje tak już na taki porządek, jak wszystko będzie ogarnięte. Dobra, idę dalej sprzątać łazienkę, a ty tu wycieraj.
Moje biureczko.
I zaraz będziemy ozdabiać wszystko.
Nie podoba mi się to białe biurko. Mogę sobie wymienić?
Nie.
No weź.
Na jakie?
Takie?
No.
No to kupię chyba sobie tylko okleinę po prostu i okleję.
No to tak zrób.
Musiał tylko odkręcić blat. Chociaż w sumie ja bym nie musiał... Nie, musiał. Nie, nie musiałbym. Od spodu i tak jest takie brązowe. Kolejny projekcik.
Ty jesteś jakiś nienormalny! No przez kurde, pokaż! No i co? I ty to sprzątasz teraz.
A moja słuchawka!
No, ty to sprzątasz.
Haha, Kiri.
No. A! Co ty robisz?
Granat.
Ty to sprzątasz. Cała podłoga, kurde! Jeszcze muszę sobie uzupełnić mydło. Pokażę wam, jakie sobie ostatnio kupiłam. Coś takiego to jest cynamonowe jabłko. To jest jakaś limitowana edycja i ona jest z Lidla. Jest jeszcze o zapachu jakiejś pomarańczy takiej, też jakiejś świątecznej. Nie wiem, czy są jeszcze dostępne, bo kupowałam je jakiś czas temu. Myślę, że są, bo dopiero święta tak naprawdę idą, ale ten zapach mi się chyba bardziej podoba niż ta pomarańcza. Więc uzupełnimy sobie do końca już teraz tym mydełkiem świątecznym. Ładnie. Robimy test naleweczki po 2 dniach, tak?
Czekaj, bo robiliśmy... No tak, po dwóch dniach.
Po 2 dniach zobaczymy, czy nie jest za gorzka. Jeśli chodzi o te owoce... Jakie one były?
Pędzone.
Wędzone. No i spróbujemy, czy się coś tu robi. Jak pachnie? Czuć to wędzenie trochę. Czuć?
Mhm.
Te wędzone? Pokaż.
Wiedziałem, że ci skapy.
Ale jest mocno. No gorzkie jest trochę takie.
Co teraz?
Może więcej miodu dodamy. Wyciągniemy te owoce i dodamy więcej miodu.
Ale tak jak mówiłem i tak jak myślałem i ci mówiłem, żeby ich nie wsadzać, lepiej było ich nie wsadzać. Ale czuć to, czuć, że to było zwędzone.
No. To dokupimy jeszcze owoce takie suszone.
Nie.
Ja bym dokupiła jeszcze suszone.
Już nie. No to tylko jabłka ja bym dokupił. Tylko jabłka.
No.
Bo tak było szybciej. Jabłka. I tu damy więcej miodu. Dolejemy trochę wody. I ja nie wiem, czy nie musimy kupić nowych pomarańczy i nowych pomarańczy wsadzić, bo to już mogły przejść tym.
Czemu?
To wszystko, co tu jest, mogło już przejść.
No będzie trochę słodsze, jak damy nowe pomarańcze, nie?
No.
Też. Idziemy teraz do piwnicy powynosić kilka rzeczy z domu i przynieść świątecznych. Ja taki wazon wczoraj dostałam od cioci jeszcze. Adrian ma nasze figurki, które robiliśmy z masy solnej.
Masy solnej?
No masa... Nie, to nie była masa solna.
Czemu mówisz masy solnej?
Znaczy nie z masy solnej, tylko z gliny, ale taka jest ta glina słaba, nie można nic sobie w tym zrobić, bo Adrian robił mój <laughs> piesek talerzyk, ale odpadło ucho.
To jest oliwki. To jest miska kotek.
To Adrian robił.
I to robiłem u Oliwki kuzynów. Takiego pieska, hot doga. Creepera z Minecrafta. <laughs>
I kaczuszka.
I kaczuszka. Tak, jakbyście się pytali, kto jest bardziej takim artystycznym człowiekiem, to chyba raczej ja.
Nie, tylko ci ładniej wyszło.
Przypomnieć twoje słowa przy tej figurce.
No. Dostałam jeszcze wczoraj od cioci dwa takie szklane pojemniki. To wykorzystam sobie, bo ciocia też to miała na jakieś kapsułki do prania i mamy bardzo dużo takich kuleczek z Action zapachowych, które się wsypuje do bębna, do pralki. Chociaż chyba normalnie też można zamiast płynu, nie? My to wsypujemy do bębna po prostu i mamy cały...
Nie wiem.
Zaraz wam pokażę, o. Cały zapas mamy. Oj, nawet wszystkie mi się nie zmieściły. I sobie wsypiemy je po prostu do tych pojemników i jeszcze mamy kapsułki do prania z takiego pojemnika z Ikei. W ogóle on dzisiaj, przysięgam, dzisiaj jak robiłam pranie, to on mi się tutaj połamał od środka, więc idealnie się składa i sobie to wymienimy po prostu.
Komu? Komu się połamał?
No mi się połamał.
Gdzie ty je zmieścisz w szafie?
Nie wiem, dawaj kapsułki do tego.
Kapsułki nie lecą. O dobra, czyli to będzie wyglądało tak.
Wszystkie na razie? No tylko tyle, musimy dokupić sobie jeszcze.
Ale chyba mamy w piwnicy, ale nie spojrzeliśmy, jak byliśmy.
I wsypujemy teraz kuleczki. To trochę. Mamy różowe i niebieskie, więc zrobimy sobie miks tęczowy. <laughs> Ty chcesz różowe?
A czemu ja różowy w końcu?
No bo ty chciałeś, ty lubisz różowy kolor przecież.
Prawda.
No i co ty robisz?
Bo trzymasz krzywo. Czynisz honory? Tylko trzymaj korek.
O, teraz wyglądają tak. No dawaj, zrób. Jezu! Jaki huk! To jak szkło się rozwaliło. Zawsze jeszcze przy sprzątaniu lubię przejechać sobie czymś takim. Kupiliśmy to za jakieś, nie wiem, 2 złote na AliExpress, ale bardzo dobrze się to sprawdza. Wszystkie włosy zbiera. I sobie w taki sposób kitka drapak ogarniam. Mega spoko to jest. Ja już sobie bez tego nie wyobrażam po prostu czyścić kitka drapak. Skończyliśmy ogarniać, teraz jeszcze szybko przyszłam z kapslem na spacerek, żeby sobie troszkę pobiegał. I zaraz będziemy zakładać ozdobę, ale jest zimno, już się ciemno robi, więc muszę się śpieszyć. Kapsel, stój! Siad! Czekaj! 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 Już chciał lecieć. Czekaj! Czekaj! Biegaj!
Idziemy się przejść właśnie na wybieg, bo dawno z Kapslem nie byliśmy, żeby się pobawił z innymi pieskami.
Lights are twinkling, streets aglow, frosty rooftops, dusted snow.
Wróciłam z Kapselkiem, jednak nasze obżarstwo wygrało.
Włączyłabyś...
No, zamówiliśmy sobie pizzę. Teraz zaczęliśmy w ogóle montować sobie troszeczkę vloga, bo chcieliśmy sobie trochę przerwę zrobić w tym sprzątaniu. Posprzątaliśmy, ja byłam z Kapslem, teraz właśnie będziemy jeść i wtedy zaczniemy wszystko ozdabiać i zmieniać. Mam dwa kartony. W sumie mało, tak już myślałam, że brakuje mi poszewek na poduszki, brakuje mi pościeli. Moglibyśmy jeszcze kupić jakieś zabawki dla zwierzaków świąteczne. I nie wiem, czego jeszcze brakuje. Będziemy musieli się przejść jeszcze po sklepach jutro.
A oni nie mają świątecznych żadnych zabawek? Na pewno?
Kitek chyba ma tylko. Kapsel nie ma.
Mhm.
No, przejdziemy się jutro po sklepach. Podejrzewam, że to nie będzie tylko jutro, więc w inne dni też. Dodatkowo muszę iść kupić ten prezent do pracy, bo jeszcze go nie zdążyłam kupić, bo w tamtym Rossmannie wtedy nie było. Jutro pojedziemy sobie do Poznani prawdopodobnie.
To co mogę włączać?
Włączaj, oglądamy i jemy. Serowa.
Supreme. Na cieście pan.
A ty wziąłeś właśnie grube ciasto, bo ty zawsze cienkie bierzesz. Ja zawsze biorę grube ciasto.
Frosty rooftops, dusted snow, carols echo through the town, spreading love all around. Oh,
Co to za distinguished gentleman? Uuu, ale chlebuś. <laughs> Na schodku, na podwyższeniu sobie leży. Cześć. Lecimy z ozdobami, trzeba już... O, bo tu jeszcze halloweenowy piesek stoi.
Ej, ja rzadko jestem w okularach na tych filmikach, nie?
Trzeba go ogarnąć. No ja też w sumie.
Bo ich nie potrzebuję. Są tylko do komputera.
A noszę praktycznie co chwilę. Gdzie mamy kwiatki z Lego?
Tylko te trzy, bo reszta jest wrzucona do tego, do kartona.
Gdzie? A gdzie jest ten karton?
W szafie tam głęboko. A po co ci one?
No bo wymienię je na czerwone.
Powodzenia.
Dzięki.
gifts beneath the sparkling tree, filled with joy and memories. Candles flicker soft and bright, bringing warmth to the night. Oh, I'm wrapped in Christmas cheer. Hearts are warm when winter's here. Laughter rings out loud and clear. Oh, I'm wrapped in Christmas cheer.
Kurde, rozwaliłam. Super. Ja nie mogę. Potem to poskładam. No nie, jeszcze bardziej rozwaliłam.
Gifts beneath the sparkling tree, filled with joy and memories. Candles flicker.
Przygotowałam sobie już tutaj kubkę z tych jesiennych rzeczy wszystkich i tutaj mam kilka już świątecznych i w tych dwóch pudłach mam świąteczne, więc zaraz będę sobie je wyciągać, a te wkładać tutaj. Jeszcze tu mam świąteczne.
Ja już nawet nie pamiętam, co ja tutaj mam. No ale myślę, że mam mało w ogóle takich świątecznych. Więcej mam jesiennych. No bo w sumie teraz dużo kupowaliśmy. Więc świąteczne też muszę pokupować. A, tutaj mam w tym całym bombki. Więc ten zostawiam, bo choinkę będziemy ozdabiać w inny dzień. Czyli wszystkie ozdoby mam tutaj w tym... O Jezu, w tym cięższym.
Lampki!
A, mamy czubek na choinkę. Tutaj też są bombki, co?
Trzeba nowy kupić.
No, musimy nowy kupić. Ja bym też chciała bombki zobaczyć nowe. Mówiłam ci, takie w innych kolorach. Może zrobimy w końcu inny kolor choinki, na przykład biało-czerwoną. Teraz kupimy więcej czerwonych akcentów, takich czerwono-zielonych na przykład. I zrobimy w takim kolorze choinkę.
Czerwone mamy od babci bombki.
No wiem, czerwono-białe. I zrobimy choinkę taką biało-czerwoną wtedy.
A bombki też mamy białe?
Mamy białe bombki i różowe.
No tylko czerwone trzeba kupić.
No i trochę białych też może. To jakoś tu popakuję. Zobacz, bo tak mi się wydaje, że <laughs> widziałam gwiazdki przed oczami już, zobacz.
Ronaldo! LeBron James.
Poowijam je tak jak wczoraj owijaliśmy przy przeprowadzce, już mam wprawę. Daję tego kwiata na razie po prostu w tej czarnej doniczce, bo wcześniej miałam różową, ale jednak stwierdzam, że nie chcę różowej. Muszę po prostu dokupić jakąś doniczkę, więc na razie stawiam tego kwiata tak. Mam jeszcze takie patyczki zapachowe, które kupiłam w Action. Coś takiego. Zaraz je otworzymy i damy zamiast tej świeczki. Ona jest w sumie świąteczna, no bo to jest takie pieczone jabłko, ale ją sobie wezmę do salonu. I tutaj postawimy patyczki. To sobie postawię tutaj wyżej. Tak wcześniej to stało, a tutaj dam mebelki. Mam jeszcze z Action prawdopodobnie kupiony taki zapach zimowy. Ładnie pachnie. To jest leśne owoce i śliwka. I uzupełniam to sobie tutaj i będzie psikać.
Już jesteśmy gotowi do spania. Jak widzicie, jeszcze mamy pościel jesienną, ale myślę, że to się zmieni. Trochę mamy tych ozdób, nie jest ich właśnie dużo, planuję kupić jeszcze więcej. Jutro prawdopodobnie pojedziemy na świąteczne zakupy. Nie będzie to jeszcze wszystko, co chcę kupić, ale no planuję na pewno jeszcze pościel, planuję kilka innych jakichś dodatkowych ozdób, popatrzę, co jest. Myślę, że zabawki właśnie dla zwierzaków, tak jak mówiłam, no bo jakoś mi jeszcze trochę brakuje, mało jest jeszcze tak świątecznie, jakbym chciała. Dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego vloga, mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zachęcam do subskrypcji, będzie mi bardzo miło. Widzimy się w następnym vlogmasie. Pa, pa!